System feudalny w Europie. Zacznijmy od tego, że na początku średniowiecza panowało takie prawo, taka zasada, że władca danego państwa, danego obszaru jest jego absolutnym posiadaczem, że wszystko, co tam się znajduje, cała ta ziemia, wszystkie te rzeczy są jego własnością. Ale w końcu zaczęło dochodzić do tego, że taki król, książę część z tej ziemi zaczął przekazywać swoim poddanym. No, nie wszystkim, tylko tym najważniejszym, takim jak wysoko postawieni duchowni, czy też ogólnie duchowni, rycerstwo, którzy oczywiście w zamian za to, że otrzymywali tą ziemię, musieli odwdzięczać się, czy też jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, tym, że będą mu wiernie służyli. I w razie na przykład zagrożenia stawią się i będą uczestniczyli w obronie władcy, w obronie jego ziem. Do tego oczywiście zobowiązywali się do służenia mu radą. W ten sposób zaczęło powstawać społeczeństwo feudalne. Król, władca był seniorem, a ten, który otrzymywał tą ziemię, który był obdarowywany, czyli na przykład rycerz, był wasalem. No i jeszcze raz podkreślę, że oczywiście ten wasal był zobowiązany do słuchania swojego seniora, że w razie jakiegoś konfliktu po prostu będzie walczył razem ze swoim seniorem, zapewni mu swoje zbrojne wsparcie. Ale będzie też na własny koszt, a raczej z tej ziemi, którą dostał od władcy, będzie musiał sobie zapewnić odpowiednie wyposażenie, czyli zbroja, koń, czy też dodatkowi wojownicy, tak żeby maksymalnie móc wspierać swojego seniora. No jeśli taki, można powiedzieć, wasal nie chciał pomagać swojemu seniorowi, to po prostu dochodziło do zdrady, no i konsekwencje były najczęściej bardzo groźne. Ta ziemia, którą otrzymywał wasal od seniora, nazywana była lennem, czyli po łacinie feudum. Dlatego wzięła się ta nazwa społeczeństwo feudalne. Bardzo często, z czasem właściwie zawsze, ta ziemia, którą otrzymywał wasal, przechodziła na rzecz jego dzieci, na rzecz jego potomków. Musimy pamiętać o bardzo ważnym wydarzeniu, czyli o hołdzie lennym, ponieważ to nie było tak, że to lenno otrzymywało się bez żadnego, można powiedzieć, spotkania. Tak to określmy, a było to bardzo ważne spotkanie, ponieważ miało ono po prostu pokazać, że senior oddaje lenno swojemu poddanemu, swojemu wasalowi. Tutaj nie chodziło tylko o to, żeby pokazać, kto jest kim, kto jest seniorem, a kto jest wasalem, ale chodziło też o to, żeby to było tak zrobione zgodnie ze zwyczajem, zgodnie z prawem, żeby tych świadków też była odpowiednia ilość, którzy później mogliby poświadczyć, że tak, Ten senior przekazał temu wasalowi to lenno. I w czasie tego hołdu lennego senior wręczał swojemu wasalowi symbol nadania lenna. I ten symbol mógł być różny. Mogła być to chorągiew, włócznia, czy też na przykład zwykły dokument. W ten sposób po setkach lat wykształciła się taka drabina feudalna, czyli można powiedzieć takie ułożenie społeczeństwa, taki system zależności pomiędzy poszczególnymi seniorami a wasalami. Ponieważ musimy pamiętać, że tutaj dochodziło w niektórych państwach do sporego zamieszania i w niektórych przypadkach na przykład król, będąc seniorem dla większości, mógł być wasalem kogoś innego, który był wasalem jego wasala. No, tutaj może nie będę kombinował, ale może omówmy lekko tą drabinę. Na samym dole byli chłopi. To oni podlegali wszystkim, byli oni najliczniejszą grupą, mieli najciężej, mieli najmniej praw, jeśli oczywiście mieli jakieś prawa. Bardzo często byli przywiązani do ziemi i nie musieli składać hołdu lennego swojemu panu. Nad nimi byli rycerze. Oni byli w tej, można powiedzieć, drabinie troszkę poniżej możnowładców, ale jednak oni mogli być na przykład już bezpośrednim wasalem władcy, na przykład króla. I to rycerstwo było bardzo ważne. Powyżej, ale poniżej władcy jeszcze, byli możnowładcy świeccy i duchowni. Oni składali hołd lenny tylko seniorowi, tylko władcy. No, mieli najwięcej pieniędzy, mieli największe wpływy. I jeszcze należy pamiętać, że byli to możnowładcy duchowni i świeccy. Świeccy, czyli hrabiowie, baronowie, książęta, a możnowładcy duchowni to biskupi, opaci, czyli ci wysoko postawieni, wyżej niż na przykład ci rycerze. No i na samej górze był senior, czyli suzeren. I on nie powinien być wasalem żadnego innego władcy. Albo król, albo książę, to właśnie jemu ślubowali wierność, to właśnie jego byli lennikami wszyscy poniżej niego. No on był jeden i on był najważniejszy. W ten sposób oczywiście powstały też stany. Stany, które dzieliły to całe społeczeństwo średniowieczne i wynikało to z tego, że są z tego, na jakim poziomie, można <laughs> powiedzieć, byli na tej drabinie, ale też wynikało to ze względu na przywileje, czyli takie uprawnienia.
które były przyznawane albo pojedynczym osobom, albo wręcz grupom ludzi, na przykład duchowieństwu. I władca mógł te przywileje właśnie przypisywać dla duchowieństwa, dla rycerstwa, dla szlachty, ale też dla pojedynczych osób. Tym szczególnie uprzywilejowanym stanem było oczywiście duchowieństwo, które wypełniało funkcje religijne, ale też bardzo często byli też ważnymi osobami na dworze książęcym czy też królewskim. Oni byli najczęściej zwolnieni z podatków i podlegali sądom kościelnym, nie takim sądom świeckim czy też królewskim. Kolejnym stanem, uprzywilejowanym stanem było rycerstwo, które w końcu przekształciło się w szlachtę. I oni posiadali bardzo wiele przywilei, mogli posiadać ziemię, tylko oni mogli często wypełniać te najważniejsze funkcje w państwie obok duchownych. No, można powiedzieć, byli wybranymi, którzy mogli niejako korzystać bardzo dużo z tego, że mają tych przywilejów bardzo dużo. Kolejnym stanem byli mieszczanie, mieszczaństwo. Oni, w zależności od regionu, u nas było to dosyć ograniczone, mieli prawa na przykład do samodzielnego zarządzania miastem, prawo do samorządu, do zarządzania tym miastem. Ale musieli płacić na przykład temu, który jest właścicielem tego miasta, odpowiednie podatki, odpowiednie daniny. Tak jak powiedziałem, najliczniejszą, najbiedniejszą grupą byli chłopi. Ci, którzy musieli uprawiać ziemię swoich panów, w zamian za co oddawali albo plony, albo też daniny, mieli bardzo ograniczone prawa, no i mieli po prostu określoną liczbę dni w roku, w czasie których musieli pracować na ziemi swojego pana. To w zależności od miejsca było różnie i to chłopstwo, ten stan, no w zależności od, można powiedzieć, czasu, ale też miejsca, no miał łatwiej albo gorzej, ponieważ w niektórych miejscach mogli oni w miarę normalnie jak na warunki średniowieczne żyć, a w niektórych byli bardzo mocno prześladowani. Chociaż należy pamiętać, że chłopi w średniowieczu jeszcze, na przykład na naszych ziemiach, nie mieli tak źle jak w wiekach późniejszych, jak można powiedzieć w późniejszych epokach, gdzie na przykład na terenie Polski, no niestety doprowadzono do tego, że ci chłopi byli mocno uciskani i te ich prawa były mocno ograniczone, a ta praca, jaką mieli wykonywać na rzecz swojego pana, czyli najczęściej szlachcica, była oczywiście bardzo, bardzo, bardzo ciężka. No ale o tym może porozmawiamy w innym terminie. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.